Diagramy przedstawiają ceny w złotych akcji firmy A i B w ciągu ostatniego tygodnia. O ile złotych spadła cena akcji firmy A w ciągu tygodni? O ile procent spadła cena tych akcji? Dobra, moi drodzy, musimy odczytać, ile akcja z firmy A wynosiła na początku tygodnia, czyli w poniedziałek. Czyli w poniedziałek 5 złotych. Odczytajcie sobie dobrze z tego diagramu. Widzimy poniedziałek. Jak odczytamy sobie oś pionową, to będzie 5 i jest napisane cena akcji w firmie, czyli to jest na pewno 5 zł. No i musimy, skoro w ciągu tygodnia, sprawdzić w niedzielę, ile ona wynosiła. No i spadła niestety i wynosi, jak dobrze się przyjrzycie, to 2 zł. No to żeby obliczyć o ile złotych, no to musimy po prostu 5 zł odjąć 2 zł i o tyle złotych spadła ta akcja w ciągu tygodnia, czyli o 3 złote. A teraz jeszcze się pytają nas, o ile procent spadła cena tych akcji, czyli tu się kłania o ile procent mniej. Dobrze, w takim razie policzmy sobie różnicę, czyli my musimy znowu odjąć 5 zł od minus 2 zł i podzielić przez, no i teraz względem starej ceny ta akcja spadła, czyli musimy podzielić przez 5 zł. I to pomnożyć wszystko razy 100%. Czyli spójrzcie, będziemy mieć sytuację taką, że po odjęciu 5 zł minus 2 zł to jest 3 zł, 3 zł podzielić na 5 zł to jest 3 piąte. Czyli 3 piąte razy 100%, czyli to jest 0,60 razy 100%, czyli to jest 60%. Mnożymy razy 100, przecinek przesuwa się o 2 w prawo, czyli o 60%. Dobra, kolejny podpunkt. W jakich dniach tego tygodnia należało kupić akcje firmy B, a w jakich sprzedać, aby zysk był największy? Dobrze, zastanówmy się. Kupno, a sprzedaż. Co się nam bardziej opłaca? No oczywiście sprzedać za jak najwięcej, ale kupić za jak najmniej. Czyli w jakim należało dniu kupić akcję firmy, w jakim sprzedać? No to teraz zobaczcie. W piątek, w sobotę, w niedzielę te akcje są najdroższe, czyli sprzedać warto by było wtedy, kiedy są najdroższe.
Czyli piątek, sobota lub niedziela. Natomiast kiedy należałoby kupić? No wtedy, kiedy są najtańsze. A kiedy są najtańsze? Zobaczcie, we wtorek i w środę. Czyli kupić we wtorek lub środę.